Dzień dobry Państwu, Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Proszę Państwa, w ramach cyklu aktualności e, przedstawiamy Państwu bardzo ciekawy temat, mianowicie temat dotyczący polis dla członków zarządu. E, Wiele firm zastanawia się, jak zabezpieczyć swoich członków zarządu. Wielu menadżerów zastanawia się, jak oni mogliby zabezpieczyć swoją e, sytuację związaną z zarządzaniem firmą, tak, żeby odpowiedzialność wynikająca z ich roli w firmie była zabezpieczona w formie polisy ubezpieczeniowej. W Polsce w tej chwili pojawiają się coraz częściej polisy ubezpieczeniowe, tak zwane Directors and Officers, i jest, są to polisy, które coraz częściej są wykorzystywane również dla polskich menadżerów. Zarówno polskie spółki wprowadzają je dla swoich menadżerów, jak również i menadżerowie dopytują się, czy takie polisy ich obejmują. I proszę Państwa, jak to wygląda? Jak taką, taką polisę można, jak taką polisą można objąć konkretnego członka zarządu? Za jakie odpowiedzialności może być taki członek zarządu zwolniony? I tutaj przechodzi w sukurs nam po kolei różnego rodzaju przepisy prawa, które dotyczą odpowiedzialności członków zarządu. Wszyscy w większości pamiętamy o tym, że z kodeksu spółek handlowych wynika, że odpowiedzialność członków zarządu za zobowiązania spółki w spółce z o o głównie jest związana z tym, że taki członek zarządu ponosi odpowiedzialność solidarnie wraz z innymi członkami zarządu za zobowiązania spółki. No i tutaj również taka polisa Directors and Officers może objąć to odszkodowaniem, czyli że e, towarzystwo ubezpieczeniowe będzie wspierało tak naprawdę członka zarządu w ewentualnym procesie i jeżeli rzeczywiście dojdzie do stwierdzenia odpowiedzialności, to tą odpowiedzialność towarzystwo pokryje. Dalej musimy pamiętać o tym, że członkowie zarządu również ponoszą odpowiedzialność karną, szczególnie związaną z prawem pracy. I tutaj mm, ta odpowiedzialność karna to jest nawet grzywna, kara ograniczenia wolności bądź pozbawienia wolności do jednego roku. Czyli członkowie zarządu mają taką odpowiedzialność karną. Jeżeli będzie tutaj również objęcie takim ubezpieczeniem, to kwestia na przykład grzywny również zostanie zrekompensowana przez towarzystwo ubezpieczeniowe. No ale pamiętajmy też o tym, że mamy odpowiedzialność podatkową członków zarządu za kwestie związane z opłacaniem podatku, jak również kwestie związane z obowiązkami informacyjnymi. I tutaj w tym zakresie polisy Directors and Officers również obejmują takie ewentualności.
Z pomocą dla zarządów przychodzą właśnie towarzystwa ubezpieczeniowe, które w Polsce powoli wprowadzają takie oferty. Szołajski Legal Group zarówno dla e, swoich klientów e, firm wprowadza te e, polisy do, e, do firm, jak również, e, jak również wspiera menadżerów w weryfikacji, czy dana polisa, która jest wykupiona dla całej grupy, również obejmująca polską spółkę, jest wystarczająca i obejmuje również wszystkie te ewentualności, o których wcześniej mówiliśmy, dla polskiego menadżera. My pomagamy w tym zakresie, wspieramy menadżerów, wspieramy firmy tak, żeby te polisy były jak najbardziej korzystne, ale również obejmowały jak najwięcej ryzyk związanych z wykonywaniem funkcji dyrektora czy, czy właśnie członka zarządu. Dlatego warto się nad tym zastanowić, warto taką polisę zweryfikować. Jeżeli będą Państwo potrzebowali pomocy, Szołajski Legal Group chętnie w tym zakresie pomoże. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Marcin Szołajski, Szołajski Legal Group, radca prawny i partner zarządzający kancelarii. Dziękuję i do usłyszenia.